Witam w dzisiejszym filmie. Dzisiaj trochę tak zróżnicowanie, bo zaczniemy sobie od tego, że jak wchodzimy na serwer, to trzeba by się było ubrać oraz mieć jakiś sprzęt. Zazwyczaj mamy jakąś tam podstawę, e, też w zależności na jakim jesteśmy serwerze, tu kolega o, już się przebiera. E, ja też zaraz pokażę, jak się przebrać. Jest ze mną El Comaro, e, tam przywitaj się.
Siemano wszystkim.
No i tu nam kolega zaraz dołączy, bo jest w kolejce chyba trzydziesty, a my za ten czas się ubierzemy. No i podchodzimy sobie do supply'ów, equipment, e, clothing. No i wybieramy, co nas interesuje. Zaczynamy sobie, ja przynajmniej sobie zaczynam od kurtki. Też już wiem, w czym będę biegał, także mnie będzie łatwiej. Gdzieś tu Multix powinien być ładny. Chyba ten, nie ten. O, jest Multix. Później lecimy rękawiczki od razu, spodenki. Też w Multixie oczywiście. Buty niestety, niestety nie ma lowów, są zetwiry. Mm, lowów nie ma jako takich, szkoda. Ale gdzieś na serwerze na jakimś widziałem, nie? Bo co serwer, to różne możliwości. No i szukamy sobie kamizelki, bo ogólnie kamizelki, oprócz tego, że mamy kamizelkę kuloodporną, typu na przykład taką, to możemy zapakować rzeczy na kamizelkę, a oprócz na kamizelkę to potrzebujemy jeszcze jakichś pouchów. Więc no, musimy dobrać pouche do tego. No i dzięki temu mamy pouche, ja mam tu poucha z plecakiem z automatu. Do tego poucha możemy nabrać więcej magazynków i tak dalej. Magazynków, ee, jakichś różnych pierdół, radia, ee, medykamentów i nie wiem, co tam jeszcze się znajduje w tej grze, no bo ja też, że tak powiem, jestem początkującym. Buty nam się nie, nie ubrały. No i dobra, jeszcze jakiś hower. Szukamy sobie jakiegoś ładnego fasta. Ciach, jest. I na hower w sensie mamy możliwość głowy, tak? Tu mamy głowę, tu mamy slot od głowy. Jak chcemy jakąś bandamę założyć albo cokolwiek innego, to po prostu szukamy sobie odpowiedniej chusty, bandamy i wrzucamy w slot, gdzie jest hower. Hower hełm w sensie, taki skrót myślowy, no nie? No jak to sobie wrzucimy, to będziemy to już mieli na sobie jakieś tam okularki, ciach, wszystko pięknie działa. Mamy poucze na magazynki, na radio, no i oczywiście musimy dobrać radio. Noktowizor jest ważny, gdyż na serwerach nowoczesnych, czyli ten Modern Conflict, zresztą nie wiem, czy na Vanilli się z tym spotkałem, czy nie, bo nie pamiętam, chwilę żeśmy tu grali z kolegą, jest cykl dzień nocy, no i jeżeli nastanie noc, no to później mamy problem, żeby tego przeciwnika gdzieś tam sobie spotować. A tak to, no to mamy już wszystko, że tak powiem, do rozgrywki potrzebne. Najważniej, druga najważniejsza rzecz to saperka. Saperkę po prostu musimy mieć, to jest must have, bo ona pomaga nam budować bazy, zasieki i różne inne pierdoły.
Klucz jeszcze nie używałem, ale w teorii da się naprawiać różne rzeczy, takie jak samoloty, yy, boże, samoloty, helikoptery w zasadzie, bo samolotów nie widziałem, helikoptery, pojazdy opancerzone, lekkie pojazdy, et cetera. I on ma jakąś tam datę jakby przydatności, ileś tam punktów tego, które w bazie, że tak powiem, w bazie albo w jakimś punkcie, bo tego jeszcze nie rozgryzłem, powracają. No i oczywiście jeszcze jedna rzecz, którą musimy mieć, to jest radio, bo bez radia nie jesteśmy w stanie porozumiewać się z naszymi kolegami
trente-deux, je sais pas laquelle.
You guys need air support at uh, Alaska?
ze składu na jakąś tam odległość, bądź z innymi ludźmi, którzy aktualnie grają na
Yeah, just beam the radio tower. Radio tent.
Radio tower? Okay.
serwerze.
Yeah, radio tent.
I możesz jeszcze wziąć radio przeciwnika, pamiętaj.
It's southeast of Alaska.
A, właśnie, dobrze, dobrze, tu, yy, tu nam yy, Komaro przypomina, yy, jeżeli zabijemy przeciwnika i ten przeciwnik posiada na sobie radio, to takie radio możemy mu ukraść i podsłuchiwać, dosłownie podsłuchiwać przeciwnika, co on tam gada, bo przeciwnik ma tak jakby własne kanały.
Maybe hit the tree line too.
Dobra, i teraz tak, jeszcze jedna ważna rzecz to medykamenty. Medykamenty musimy mieć przynajmniej jeden bandaż, bo nam ratuje życie.
I think I hit a friendly or something, huh?
Opaska uciskowa, czyli staza, sól fizjologiczna. Jeszcze tego nie używałem, ale pewnie będzie jeszcze taka sytuacja, żeby użyć.
Je sais pas sur quoi ils shootent.
No i strzykawka z morfiną, strzykawka z epinefryną. Też dwie bardzo ważne rzeczy, najlepiej mieć tego po dwa. Bandażu, jeżeli mamy miejsce, też można wrzucić od razu dwa.
Ouais.
Będziemy mieli dla siebie i dla ewentualnego kolegi. Apteczki głównej nie biorę, bo ona jest dość duża i, i trochę waży, więc raczej jakbyśmy grali w jakimś tam składzie i mogli to wrzucić w pojazd, to jak najbardziej. No i taki secik, jak już mamy, to teraz sobie przewijamy w dół, save loadout, slot jeden. I teraz za każdym razem jak zginiemy, to mamy jeden loadout już gotowy.
There must be some in the tree line north of Alaska. Because I keep getting sniped from there.
Taki, że tylko podchodzimy, klikamy e, load loadout. Tu mamy granat podpisany, bo nie mamy broni. E, load loadout i, i mamy to, co żeśmy wybrali. No idzie bardzo powoli.
I do think there's a sniper or marksman of some kind.
Przejdźmy do broni. Ja tutaj też już mam upatrzone, co bym chciał, także na początek sobie wybiorę loadout taki bardziej snajperski, albo jako marksman i to będzie M czterdzieści, A pięć, do tego będą magazynki z rdzeniem przeciwpancernym, tak w skrócie, tak on tu jest opisany.
Yeah, just beam the north tree line if you can.
Kombinacją shift, prawy przycisk myszy, jak już wrzucimy do poucha, to po prostu shift, prawy przycisk myszy i nam dorzuca do stacku resztę magazynków, które wybieramy.
Yeah, there is a sniper on the tree line. Off? Yes. Copy. East, east, northeast.
Pistolet, bo niestety na niektórych serwerach można mieć dwie bronie główne, jedną osobistą, na niektórych nie jest to możliwe.
Tu sais que leur, leur main elle est au nord. T'es pas chaud après, genre on respawn là plutôt et on, on prend des stingers après?
Tak jak tutaj możemy mieć tylko jedną broń główną, broń osobistą, no i tu jest tak zrobione, że możemy mieć wyrzutnię jakąś, e, czego ja nie będę brał, więc sobie doładujemy po prostu Glocka jako broń osobistą i, i do ochrony własnej.
On se cale un endroit pour les hélicos. Ça peut être une idée pour les véhicules.
No bo, że tak powiem, ze samej snajpy będzie nam się ciężko obronić.
De toute façon, moi j'ai plus stab sur moi avec le
I need to go back to refill the rockets.
I teraz tak, jak chcemy sobie coś wstawić już na broń, klikamy pod tą broń, klikamy i, jako sprawdź i tu możemy sobie dobierać. Klikamy lewym przyciskiem myszy na kółko, e, danego slota i szukamy rzeczy, które nas interesują. Mnie tu najbardziej interesuje Vortexa, gdzieś widziałem fajnego. Vortex Razor to chyba był. Albo Tango. Wydaje mi się, że Tango.
Je t'entends loin, t'es trop loin.
Zaraz zobaczymy. Tango. Padł wybór, magazynku nie zmieniamy. I ważna rzecz, na serwerach z walką nowoczesną warto dokładać sobie tłumnik.
Là, je t'entends, ouais.
Zawsze jesteśmy ciszej trochę i ten przeciwnik niekoniecznie od razu będzie wiedział, skąd my strzelamy.
De quoi?
Po broni czas na jakąś obronę jeszcze dodatkową, typu nejdy.
Ouais, c'est, je sais pas, c'est bizarre.
Ja zazwyczaj biorę dwa nejdy, jeden zwykły smoke, jeden żółty do oznaczania L Z dla helikopterów transportowych, które gdzieś tam możemy wezwać po radiu i jak gracz jest taki dobry. I dwa flashbangi. O, nie mogę? Dwa flashbangi do jakichś tam ewentualnych wejść do budynków. No i takiego gościa mamy przygotowanego już do zabawy na serwerze. Ja więcej nic nie biorę, bo nie jest mi to potrzebne.
Alpha Main to all stations. Friendly forces are under attack at Point Mississippi.
Ewentualnie jeszcze jakiś ładunek możemy sobie wybuchowy wziąć do, do zniszczenia, e, wrogiej bazy bądź jakichś zaś-, zasieków.
Out.
No i tak wygląda przygotowanie do gry na serwerze. I jesteśmy
T'entends pas euh, en hélico?
Alpha Main to all stations.
gotowi. Także to by było na razie tyle.
The enemy are targeting Point Connecticut.